Najlepsze Royal Oakowe zegarki w przyzwoitych pieniądzach. Siema, tu Stolik, dzisiaj prawdziwy banger dla osób, które lubią zegarki i szanują projekty, więc nie chcą się pakować jakieś jeden do jeden, jakieś homary, homarze czy tam jakieś inne potwarze. Top zegarki ze zintegrowaną bransoletą do tysiąca dwustu złotych. Pierwszy kot gigant hot, wiadomo, Roamer Stingray R siedem. Brzmi jak nazwa auta, no nie? A tymczasem jest to bardzo ładny zegarek, bardzo ciekawy, z szafirowym szkłem, jest na werkach rondy, a to wszystko mamy poniżej tysiąca złotych. Następny również Szwajcar Adriatica A osiemdziesiąt trzy dwadzieścia sześć. Kolejna propozycja często pomijana przez kółko wzajemnej adoracji, które woli polecić wam jakieś Pagani. Tutaj wodoszczelność niestety jest na pułapie pięćdziesięciu metrów, natomiast jest to dalej fajny zegarek. Warty uwagi, podobnie jak Festina F dwieście trzydzieści cztery. No i zostaje nam ikona zegarków z tej kategorii, w tym budżecie. Zegarek, dla którego musiałem powiększyć budżet do około tysiąca dwustu złotych. Citizen Tsuyosa. Pierwszej generacji oczywiście, cena to okolice tysiąc do tysiąca dwieście i to ten zegarek, który miał sławę pogromcy P R X-a. Natomiast jeżeli Tsuyosę byśmy porównali do Drwala, to P R X byłby takim drwalem, ale po barberze. Taka jest moja opinia. Zostawiam was z tą myślą. Y, Jestem ciekawy waszej opinii w tej sprawie, a tym razem